No co tam, Janusz, masz jakieś zapasy wody? Jesteś przygotowany? A! Mam dwie zgrzewki wody po sześć butelek, półtora litra. To wystarczy, panie, ja przygotowany. Ale jak tylko dwie zgrzewki? Ty? Twoja żona? Co ty to w ogóle nie jesteś przygotowany? No jak nie jestem? Ja przecież półtora litra wody człowiek ma pić, tak? To jak mam pić półtora litry wody dziennie? Ani tyle nie wypiję i nic mi nie będzie. Ale jak mam dwie zgrzewki po sześć butelek, to ja sześć dni tutaj z żoną mogę egzystować i nic mi nie grozi. A, a ile kaw dziś wypiłeś? A no ze trzy będzie. A co miałeś na obiad? No, zupę pomidorową na rosole z wczoraj stara ugotowała, żeby nie marnować. Ugotowała makaronu, się dodało przecier, no i jest zupa. A, zupa, makaron. A na drugie? A tu Jadzia ziemniaków nagotowała, jajecznicę zjedli jeszcze do tego i ćwikła jeszcze była, a żem pojadł, że ho, ho. To jak myślisz, ile wody dziś zużyłeś, co? A powiem ci, że wody to ja już nawet żem nie pił, bo jak wypił kawę, a, a nie, czekaj. Do obiadu jeszcze my szklankę kompotu wypili, bo Jadzia zrobiła ze słoika z brzoskwiń z piwnicy. <laughs> Nie wypiłeś wody dzisiaj, tak? Tylko szklankę kompotu? No tak, tak, to litry chyba, żem nawet nie przepił dzisiaj, tu nie ma szans. Aj, ty wiesz, żeby ugotować ziemniaki, to trzeba było zużyć pewnie ze dwa trzy litry wody? Wody dolać trochę do rosołu i wody, żeby ugotować makaron. Kompot też. Na pewno był rozcieńczony z tego słoika. I trzy szklanki kawy. To są trzy szklanki wody zużyte. Janusz, ty wiesz, ile wody zużyłeś dzisiaj? No jak to? To ja nie zużył dzisiaj mało wody? Trzy litry ziemniaki. Kompotu był dzbanek, to półtora litra będzie. To już cztery i pół i kawa ponad pięć. Tu ja dzisiaj sześć litrów wody zużył? Prawie zgrzewkę? Zgrzewkę wody. Jutro, jutro, jutro pojutrze nie będzie wody. Skończy się. Tak, dokładnie tak. A to dopiero samo jedzenie. A gdzie higiena? To ile ja ty wody potrzebuję? Zgrzewkę to ty potrzebujesz na dzień, kochany. A najlepiej to licz baniak pięciolitrowy na głowę na dzień. Jak nie zużyjesz, to ci wystarczy na dłużej. A przynajmniej nie braknie.